Czy wiesz, że wszechświat mógł wcale nie powstać w wyniku Wielkiego Wybuchu? Chociaż od dziesięcioleci uczono nas, że wszystko, przestrzeń, czas i materia, powstało w wyniku jednej ognistej eksplozji, niektóre z najnowszych obserwacji teleskopu internetowego całkowicie podważają tę teorię. Teleskop internetowy, nasze najbardziej zaawansowane oko w niebie, przesyła dane, które sprawiają, że naukowcy mrugają z niedowierzaniem. Zamiast potwierdzać to, w co wierzyliśmy od lat na temat początków wszechświata, teleskop ten wręcz podważa całą teorię. Im głębiej zagląda on w początki wszechświata, tym bardziej stare modele, w tym ceniona teoria Wielkiego Wybuchu, zaczynają wydawać się nieprawdziwe. I to naprawdę nieprawdziwe. Dlaczego ma to znaczenie? Ponieważ przez prawie 100 lat teoria Wielkiego Wybuchu była złotym standardem wyjaśniającym początki wszystkiego. Jest w podręcznikach. Jest w filmach dokumentalnych. Jest praktycznie w powietrzu, którym oddychamy, kiedy mówimy o nauce. Jednak odkrycia Webba sugerują, że być może nadszedł czas, aby rozważyć nowe kosmiczne historie. Cofnijmy się więc. Wielki Wybuch, tak jak go rozumieliśmy, nie był tak naprawdę wielkim wybuchem w tradycyjnym sensie. Nie doszło do eksplozji w przestrzeni kosmicznej. Nie było przestrzeni kosmicznej. Zamiast tego sama przestrzeń rozszerzyła się na zewnątrz z jednego ultragęstego, nieskończenie gorącego punktu znanego jako osobliwość. Miało to miejsce około 13,8 miliarda lat temu, kiedy to narodziła się nie tylko materia, ale także czas i przestrzeń. Z tej osobliwości wszechświat zaczął się rozszerzać i rozszerza się do dziś. Wiemy to dzięki oszałamiającemu odkryciu Edwina Hubble'a z lat 20. XX wieku. Odległe galaktyki nie tylko tam są. Oddalają się od nas. Oznaczało to, że wszechświat rozciągał się jak ciasto wyrastające w kosmicznym piekarniku. Naukowcy zdają sobie sprawę, że jeśli cofniemy tę ekspansję, jakbyśmy przewijali historię życia wszechświata, dotrzemy do momentu, w którym wszystko było upchnięte w tym jednym, niezrozumiałym punkcie. Taka była istota teorii Wielkiego Wybuchu. Jednym z kluczowych dowodów potwierdzających ten model jest coś, co nazywa się kosmicznym promieniowaniem tła mikrofalowego. Jest to słaba poświata pozostała po wczesnym wszechświecie. Coś w rodzaju ciepła, które pozostaje w pomieszczeniu długo po wygaszeniu ognia. Uważa się, że światło to powstało około 380 tysięcy lat po Wielkim Wybuchu i otacza nas do dziś. Teoria Wielkiego Wybuchu nigdy nie wyjaśnia, co wydarzyło się na samym początku. Nie chodzi o prawdziwy moment narodzin, ale o wszystko, co wydarzyło się bezpośrednio po nim.
Mówimy tu o ułamkach sekundy, począwszy od tak zwanego czasu Plancka, około 10 US 43 sekundy po rozpoczęciu wszystkiego, aż do około 400 tysięcy lat później. Wszystko, co było przedtem, pozostaje wielką kosmiczną tajemnicą. Teraz wejdź do sieci. Teleskop zagląda tak głęboko w przestrzeń kosmiczną, że w zasadzie spogląda wstecz w czasie, przechwytując światło ze starożytnych galaktyk, które istniały niedługo po rzekomym wielkim wybuchu. Ale jest pewien haczyk. Te galaktyki wydają się zbyt dojrzałe. Są większe, jaśniejsze i bardziej złożone, niż powinny być, gdyby wszechświat dopiero zaczynał tworzyć swoją strukturę. I to właśnie wprawia kosmologów w szał. Gdyby te galaktyki naprawdę istniały tak wcześnie i były tak rozwinięte, podważyłoby to nasze najbardziej fundamentalne założenia dotyczące powstawania i ewolucji wszechświata. I kiedy wydawało się, że internetowe rewelacje nie mogą być już bardziej zaskakujące, okazało się, że jednak mogą. Odkrycie, które podważa nasze dotychczasowe rozumienie, to jedno, ale zupełnie inna sprawa, gdy odkrycie to po prostu nie pasuje do żadnego z obecnych modeli naukowych. I właśnie to się dzieje. Tradycyjnie astronomowie uważają, że pierwsze gwiazdy rozjaśniły kosmos około 200-300 milionów lat po Wielkim Wybuchu, kończąc mroczną epokę i rozpoczynając proces tworzenia się struktur we wszechświecie. Ale kiedy i w jaki sposób te rozproszone gwiazdy zaczęły łączyć się w prawdziwe galaktyki? Ta część była nadal nieco niejasna. Potem nastąpiła przełomowa zmiana. W lipcu 2022 roku teleskop Webba spojrzał w przeszłość i uchwycił obrazy słabych czerwonawych blasków, które początkowo uważano za małe prymitywne galaktyki z najwcześniejszej epoki kosmosu. I rzeczywiście, odpowiadały one oczekiwaniom. Początkowo były niewielkie, niezbyt gęste, dokładnie takie, jakich można by się spodziewać po wszechświecie, który dopiero zaczyna się organizować. Jednak wkrótce potem nastąpiła jedna z największych niespodzianek we współczesnej astronomii. Te małe czerwone kropki nie były wcale takie małe ani prymitywne. Okazało się, że były to w pełni ukształtowane galaktyki, ogromne galaktyki, które rozkwitały już 500-700 milionów lat po Wielkim Wybuchu. Zastanówmy się nad tym. Były one już tak duże jak nasza Droga Mleczna w okresie, kiedy wszechświat powinien mieć ledwie wystarczającą ilość materiału, aby stworzyć galaktyczne niemowlęta. Te starożytne galaktyki zawierały ponad 10 miliardów gwiazd. Jedna z nich prawdopodobnie ponad 100 miliardów. Wszystkie zmieściły się w ramach czasowych, które zgodnie z naszymi modelami nie powinny pozwalać na istnienie czegoś takiego. Aby to pasowało do naszych obecnych teorii, wszechświat musiałby być znacznie gęściej wypełniony materią, niż sądziliśmy.
W rzeczywistości nawet 5 razy bardziej. Albo to, albo brakuje nam jakiegoś zupełnie nowego, nieznanego mechanizmu powstawania galaktyk, który na wczesnym etapie zmienił kosmiczne zasady gry. Nie była to jednak jednorazowa anomalia. Nawet nie zbliżona do tego. W miarę napływania kolejnych danych stało się jasne, że nie były to odosobnione dziwactwa. Internet otworzył furtkę do rosnącej listy odkryć, które podważały samą istotę narracji o Wielkim Wybuchu. Bardziej starożytne galaktyki, zbyt dojrzałe jak na swój wiek. Wczesne supermasywne czarne dziury, znacznie większe i bardziej rozwinięte, niż miały prawo być. Pierwiastki wykryte we wczesnym wszechświecie, które według wszelkich danych nie powinny jeszcze istnieć. Do tego dochodzi nieustanna tajemnica napięcia Hubble'a, czyli zaskakująca rozbieżność między teoretyczną prędkością rozszerzania się wszechświata a tym, co faktycznie obserwujemy. Połączmy to wszystko razem, a otrzymamy jedną niezaprzeczalną prawdę. Coś tu nie pasuje. Standardowy model kosmologiczny, oparty na teorii Wielkiego Wybuchu, pęka pod presją twardych dowodów. I kiedy wydawało się, że pytania nie mogą być już głębsze, okazuje się, że królicza nora sięga dalej, niż sobie wyobrażaliśmy. Ponieważ podczas gdy teleskop internetowy wstrząsa fundamentami modelu Wielkiego Wybuchu twardymi danymi obserwacyjnymi, niektórzy naukowcy twierdzą, że prawdziwy problem leży jeszcze głębiej. Dla nich nie chodzi tylko o to, że teoria Wielkiego Wybuchu jest niekompletna. Chodzi o to, że od samego początku może być ona zasadniczo błędna. Nawet wśród tych, którzy nadal popierają teorię Wielkiego Wybuchu, pojawia się ciche, ale rosnące przekonanie, że teoria ta ma ogromne luki, zwłaszcza jeśli chodzi o najważniejsze pytania, takie jak: skąd wzięło się coś z dosłownego nic? I, co bardziej niepokojące, dlaczego w ogóle to się stało? Mówi się nam, że przestrzeń, czas, materia, wszystko to powstało 13,88 miliarda lat temu z początkowej osobliwości. Pozostaje jednak nurtujące pytanie, co było przedtem? Legendarny fizyk Stephen Hawking miał dość poetyckie i kontrowersyjne podejście do tej kwestii. Pytanie o to, co było przed Wielkim Wybuchem, porównał do pytania o to, co znajduje się na północ od bieguna północnego. Jego zdaniem czas narodził się w tym momencie. Nie było więc żadnego c przedtem. Nie było potrzeby istnienia przyczyny ani czynnika wyzwalającego. Po prostu było. Nie wszyscy jednak podzielają tę opinię. Wielu fizyków niepokoi idea, że wszechświat tak złożony jak nasz powstał bez wyjaśnienia i z absolutnej nicości. Jest też inna kosmiczna zagadka. Dlaczego wszechświat wygląda tak jednolicie?
Bez względu na to, w którym kierunku patrzymy, wielka struktura wszechświata, jego gęstość, temperatura i promieniowanie wydają się niezwykle równomierne. Galaktyki są rozrzucone po niebie w niesamowicie spójny sposób. Aby to wyjaśnić, naukowcy zaproponowali teorię kosmicznej inflacji, oszałamiającą fazę hiperszybkiego rozszerzania się, która miała miejsce w najmniejszej części sekundy po wielkim wybuchu. Jest to sprytne rozwiązanie, ale także gorący temat debaty. Czy inflacja naprawdę miała miejsce? A jeśli tak, to czy mogła sięgać jeszcze dalej, niż sobie wyobrażamy? Niektórzy badacze rozwinęli ideę inflacji i zaproponowali coś jeszcze bardziej dziwacznego. A co, jeśli inflacja nigdy całkowicie się nie zatrzymała? Ta koncepcja, znana jako chaotyczna inflacja, sugeruje, że chociaż inflacja zakończyła się w naszej części przestrzeni, tworząc nasz wszechświat, to gdzie indziej trwała wiecznie. W tych rozszerzających się obszarach mogły powstać nowe wszechświaty przypominające bańki, każdy z własnymi, unikalnymi prawami fizyki. Oznaczałoby to, że nasz wszechświat nie jest wszechświatem. Jest tylko jedną z niezliczonych kieszeni w multiwersie. Każda z nich jest całkowicie odrębną rzeczywistością, każda ma swoją własną wersję prawdy. Inna teoria przyjmuje zupełnie inne podejście. Co by było, gdyby wszechświat w ogóle nie miał początku? Wkracza wielkie odbicie. Zamiast pojedynczego wydarzenia stworzenia, idea ta sugeruje, że wszechświat przechodzi przez niekończące się cykle, rozszerzając się, zapadając i odradzając się w kółko. Wielki wybuch, o którym dziś mówimy, był tylko ostatnim odbiciem w kosmicznym rytmie, który trwa od zawsze. Nie ma absolutnego początku, nie ma absolutnego końca, jest tylko wieczny taniec śmierci i odnowy. Jest to niemal poetyckie i całkowicie zmienia nasze rozumienie czasu, przestrzeni i przeznaczenia. I wierzcie lub nie, ale to wciąż nie jest pełna lista alternatyw dla Wielkiego Wybuchu. Starsza teoria, która trafiła na pierwsze strony gazet już w 1955 roku, twierdziła, że Wielkiego Wybuchu w ogóle nie było. Zamiast tego wszechświat istnieje od zawsze, a nowa materia powstaje nieustannie, tworząc iluzję, że się rozszerza. Ten model stanu stałego nigdy nie zyskał takiej popularności jak teoria Wielkiego Wybuchu, ale dzięki ostatnim obserwacjom przeżywa dziwne odrodzenie. A potem dochodzimy do najdzikszej z teorii. Niektórzy fizycy kwantowi i teoretycy strun rozważają pomysł rodem z filmu science fiction. A co, jeśli wszechświat, w którym żyjemy, nie jest prawdziwy? Nie w taki sposób, jak nam się wydaje. W każdym razie, zgodnie z zasadą holograficzną, wszystko, co postrzegamy, może być jedynie projekcją.
Płaska, dwuwymiarowa powierzchnia kodująca informacje potrzebne do trójwymiarowego doświadczenia. W tej wersji rzeczywistości nasz wszechświat jest rodzajem iluzji, jak kosmiczny film wyświetlany na niewidzialnym ekranie. A jakby tego było mało, istnieje hipoteza symulacji. A co, jeśli nasz wszechświat jest produktem hiperzaawansowanej cywilizacji? Takiej, która ma moc symulowania całych galaktyk, planet i świadomych istot. Zgodnie ze skalą Kardaszewsa cywilizacja typu trzeciego, zdolna do wykorzystania energii całej galaktyki, mogłaby potencjalnie zbudować taką symulację za pomocą teoretycznego urządzenia zwanego mózgiem matrioska. Ogromny, wielowarstwowy superkomputer zasilany światłem gwiazd. Tak, brzmi to szalenie, ale matematyka stojąca za tym jest zaskakująco solidna. Ostatecznie więc Wielki Wybuch, niegdyś niepodważalny fundament współczesnej kosmologii, może być tylko jedną z wersji znacznie głębszej, bardziej tajemniczej rzeczywistości. Niezależnie od tego, czy wszechświat narodził się w kuli ognia, cyklicznie powtarza się w czasie, istnieje jako jedna z wielu bąbelków, czy jest po prostu dobrze skonstruowaną iluzją, jedno jest pewne. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że jesteś tak samo zafascynowany kosmosem jak my. Nie przegap więc tego, co będzie dalej. Subskrybuj, dołącz do dyskusji i pozostań ciekawy, ponieważ wszechświat jest o wiele dziwniejszy niż fikcja, a my dopiero zaczynamy rozumieć jego historię.